Jebać, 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 jebać. Dobra, to jest dźwięku. Oczywiście kogo nie ma. Jest jakaś gra w ogóle? Co jest? Dobra. Dzisiaj F S dwadzieścia pięć. No, pierwszy raz na tym kanale w ogóle jest, więc możemy sobie zacząć właśnie live'a z tej gry. Eee, czekajcie, jaka to w ogóle jakość jest? Się... Dobra, Full H D dam. Dobra. No to co? Yy, dzisiaj będziemy oczywiście żniwa robić takie wielkie. Na Westbridge Hills się będziemy grali. Westbridge Hills dwadzieścia pięć. Tutaj mamy pole z pszenicą. I, i będziemy sobie właśnie takim case'em jechać, który ma taki wielki header, więc... Dobra, co ja tu będę gadać? No to ruszajmy w pole. Dobra. Mm. No to dobra, no to lecimy.
Ja cię kręcę, gościu. Jak to? Szczerze powiem, ten F S dwadzieścia pięć to taki odgrzewany kotlet. Wygląda praktycznie jak dwudziestka dwójka na sterydach. Czekajcie, kurde, bo tu... Oho, teraz wykręcić to masakra. Ten płot nieszczęsny. Czekaj, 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 czekaj. A może? Nie, czekajcie. To ciężko wykręcić. Jeszcze mając hader ze sobą, to już w ogóle masakra. Ale jakoś powinienem wykręcić. A jak? Teraz o taki manewr. O! O, o, o jest. Dobra, wyjechałem. No to co? Yy, czy tu można podjechać? O tu raczej podjedziemy. O tutaj. Dobra. Dołączamy. No i będziemy podpinać hader. Taki wielki hader. Szczerze, na takie pole starczy bez problemu. Większego się niestety nie da. Chyba że są jeszcze jakieś większe, ale to już nie przesadzajmy. Eee, czekajcie. Podepnij. Dobra. No to jesteśmy gotowi na żniwa. No to lecimy. Mamy sierpień. Śpieszę czas trochę w ogóle. Pyk. Eee, gdzie tutaj? A, czas. Czas na piętnaście, na piętnaście razy dam. piętnaście iks. Nie, jak to się w ogóle wymawia. Dobra. One pit. Dobra. No to zaczynamy. A, muszę najpierw rozłożyć. Nic nie mam w zbiorniku, więc nie muszę, nie muszę podjeżdżać ciągnikiem, żeby rozładować, więc... Dobra, rozpoczynamy pracę, obniżamy. Let's go. Czekaj ta, czekaj ta. No to lecimy. Pszenica. O, widzę już tutaj pole nam pokazuje, ile to ścięte jest. Właśnie na pomarańczowo to jest taki półczerwony, półpomarańczowy. To właśnie jest pokazane, skoszone właśnie. Czekajcie, zwiększę dźwięk trochę w grze, bo pewnie słychać ledwo. O tak o.
Dobra, na pięćdziesiąt sześć. Dobra, sześćdziesiąt jeden dam maksymalnie. No i dobra. Lecimy dalej. Będziemy oczywiście prosto jechać, no bo nie opłaca mi się kurde takie skręty robić. Szczerze, zastanawiam się, czy przypadkiem nie zrobić sobie, nie no, w sumie na belownicę to tam nie za dużo na belę. Plus tak nie będę miał co zrobić, bo nie mogę nawet kiszone zrobić. Czy zawinąć nie mogę. Więc nie będzie mi się opłacało nawet belę robić. A belownicy nie posiadam w ogóle. Więc tym bardziej nie będę żadnych bel robić. Bo to serio nieopłacalne jest i jeszcze i do tego szkoda czasu. No ale dobra. Zajmijmy się najpierw tymi żniwami. Mamy całe pole do przejechania, więc sobie będziemy jechać. Gdyby nie prawa autorskie, to może jeszcze tam dał muzykę sobie, żebyście też ze mną słuchali, ale tak to prawa autorskie to nie, nie, nie będę na zimne lepiej dmuchać, jak to się mówi. Niestety live, live'a po prostu też nie gram, jak możecie zauważyć, na kierownicy ani na padzie, tylko gram na klawiaturze. Może jak kupię, może kupię kierę, to wtedy będą może jakieś lepsze live'y na YouTubie. No bo wiadomo, że na kierze to się lepiej gra, a nie na klawie, tylko się tak ciągle klikać. I może gdybym miał kierownicę, to nawet Euro Truck może by wleciał tutaj, ale nie wiem. Dobra. Najpierw sobie tamtą stronę jeszcze tam skosimy i będziemy już pozostałe pole robić. Sobie o tako cofniemy, obniżymy, no i lecimy. Eee, ojejku. Ua. Dzisiaj, dzisiaj ciężki dzień był. Niestety, no, za bardzo w humorze nie jestem, więc raczej tutaj śmiania u mnie nie będzie. No bo totalnie w humorze nie jestem. No ale przynajmniej mam przyjemność nagrać sobie live'a. Mimo że tak nikogo nie ma na live'ie, to... Ech. Tylko jest jedna osoba, czyli ja na, dru- na jednym, ja na drugim urządzeniu, czyli na telefonie, mam podgląd na live'a. Zaraz pójdę po... O Jezu! Zaraz pójdę po ładowarkę i podłączę telefon, bo mam akurat długi kabel, dzięki to bez problemu mogę sobie do biurka przeprowadzić i sobie przez szybkie ładowanie po prostu mieć.
Niestety, Kalo, no. Jest live'ów. Nie planuję w ogóle nagrywania odcinków. Czemu mi wykręca sama? No ale jest git. Mamy już dwanaście tysięcy litrów zajęte. No i ostatnia prosta i lecimy już z drugą połową pola. Niestety Westbridge Hills. Czemu? No... Westbridge Hills przez to, że po prostu nie ma jeszcze polskich maszyn, a ja... Nie mam tam na jaki grać, więc po prostu wybrałem sobie Westbridge Hillsa, bo to jest mapa, którą już bardzo, bardzo długo znam. A wręcz bardzo, bardzo długo znam, więc... No. Tyle powiem. Live na TikToku to może jeszcze kiedyś, ale... A Jezu. Może kiedyś live'a zrobię na TikToka, ale to nie teraz. Serio, ochoty nie mam. Włączę system tempomat i na tempomacie będę jechać, bo to nie chcę mi się trzymać ciągle. Ach. Może kiedyś, jak już serio będę mógł, to na pewno może jeszcze jakieś live'y będą. Ale to kiedyś. Jak będzie mi się w ogóle chciało. Ale nie wiem. No i dobra. Już pierwsza połowa zrobiona. Lecimy z drugą połówką. Never speed. Jedź, jedź, jedź.
Żeby było pół... Oj. Te koguciki na kogutach lecimy. O Jezu, palnąłem słup jeszcze. Ciapa.